Apeluję do pani minister Bogacz o to, aby jak najszybciej wyraziła zgodę na to, by wszystkie kobiety, które mają w planach rodzić dziecko, mogły poród odbywać bez bólu. Uważam, że w dwudziestym pierwszym wieku, w którym żyjemy, żyjemy w środowisku, w którym mamy tak liczne zdobycia medycyny, nie może być tak, że poród bez bólu może tylko dotyczyć, dotyczyć tych kobiet, które będą miały wskazania lekarskie. Również takie zdanie podziela Naczelna Rada Zatrudnienia. Gdyby około sześćdziesiąt procent zdecydowało się na rodze-, kobiet zdecydowało się na rodzenie bez bólu, byłaby to zaledwie jedna tysięczna budżetu Narodowego Funduszu Zdrowia, tak wylicza, wynika przynajmniej z wyliczeń Gazety Prawnej, więc jest to kwota, którą w mojej ocenie Narodowy Fundusz Zdrowia mógłby udźwignąć. Nie może być tak, że bez bólu mogą kobiety rodzić tylko te, które mają do tego wskazania lekarskie. Tak naprawdę ten przywilej powinien dotyczyć wszystkich kobiet, które tego chcą i którym nie zagraża to zdrowiu życia ani kobiet, ani dzieciom.